Witam wszystkich, z tej strony Grzesiek. Pewnie już jak widzicie w tytule, dzisiaj nietypowo federek. Dlaczego federek? Miała być bolonka, ale trochę nieprzygotowany jestem. Miał być pół na pół, trochę bolonki, trochę federka. Ale troszeczkę nieprzygotowany jestem na szybkiego po pracy. Co się okazało, zapomniałem podbieraka, zapomniałem siatki na ryby, zapomniałem powerbanka do kamery, tutaj co mam na klatce, co zawsze mam. Także dzisiaj pontonik już z pontonu, ponieważ brzegi to wszystko, te odcinki, gdzie tam z brzega siadałem, już pozarastały i szukam miejscówek po prostu z pontonu. Zaparkowałem, jedną wędkę mam zrobioną, bo przygotowałem już w domu, drugą wędkę już w trakcie jestem robienia. Zaraz zarzucę wędkę i zobaczę. Omówię tak na szybkiego, powiem Wam, że ja tu dopiero jestem no na federa to nie mam jakiegoś tam doświadczenia. Kiedyś kupę lat temu, z 10 lat temu kupiłem Mikado Trytony 360 do 100 gram wyrzutu. I co, kołowrotek to taki mam Dragona FD 530i, żyłka 0,25. Mam nadzieję, że przy rzutach na klipsie po prostu mi się nie urwie, będę delikatnie. I co? Zestaw, koszyczek, tutaj mam 60 gram. Widzę, że takiego uciągu typowo mocnego nie ma, to na pewno wystarczy. Skrętka, szybko złączka, no i przypon około metra 0,14, haczyk 0,12, 12. I słuchajcie, zobaczymy. Wstępnie zaraz zobaczymy, dorzucę do zanęty. Zanęta jakoś tam leszczową, płociową pomieszałem. Wrzucę teraz trochę pinki. Co jeszcze? Gliny dorzuciłem jedną paczkę i zobaczę. To i tak będzie za dużo, o wiele, wiele za dużo. Nie wiem jeszcze jak z konsystencją tego, czy nie będzie za mocno ubita, czy będzie... Muszę delikatnie, trochę za mocno ją namoczyłem, dlatego nie będę jej ubijał, nie wiadomo jak mocno do tego koszyka. I słuchajcie, no i poleci pierwszy zestaw. No dzisiaj mówię, no na szybkiego tak, na szybkiego mam nadzieję. No jeszcze coś mi się... Aha, to jest ten zepsuty kołowrotek. Dobra, to go się zaraz tam wymieni. Coś z nim się zaraz zrobi. O, stuknie się parę razy, to się przestaje obracać, ale to go wymienimy później. Założę ze 2-3 pineczki i zobaczę co tu, bo tam już powiem Wam ostatnio z brzega jakiś przestój tych rybek był. Nic się nie działo.
Znaczy działo się, ale troszeczkę słabo się działo. Dobra, pierwszy rzut. Zaklipsuję i zobaczymy, co się będzie działo. Cyk. Założę klipsa. Mam nadzieję, że nie będę zrywał koszyków, bo tu powinny być bardziej na takie koszyki. No, będę miał problem z tym kołowrotkiem, słuchajcie. Ale to nic, dobra. Wędkę sobie tutaj ustawię. Naciągniemy trochę na pontonie, to będzie tak troszkę trudniej. Być może. Ale postaram się zrobić wszystko, żeby to coś połowić. I zobaczymy, zobaczymy. Właśnie chcę spróbować chcę federka, chcę spróbować nocki w tym roku na rzece. Dlatego będę coś kombinował z tym sprzętem takim, jakim mam. Nic nie będę zmieniał. Myślałem, że tu jest uciąg jakiś mocniejszy, ale nie. Zabieram się za robienie drugiej wędki. No i mam nadzieję, może będziemy się widzieć przy jakiejś tam rybce. Mam nadzieję, że chociaż kilka jakichś rybek, kilka płotek uda się coś złowić. Robię drugą wędkę i za chwileczkę jestem. I słuchajcie, jest pierwsza rybka. I to płoteczka, zobaczcie, jaka ładna. Szczerze powiedziawszy, to ja takich rybek na bolonkę nie łowiłem. Rzadko takie płocie się udawało złowić. Tu zobaczcie, jaka płoteczka i jest. Widziałem branie, tu się grzebie trochę z tą drugą wędką, ale pomalutku, pomalutku muszę tu kołowrotek zmienić. Zaraz w ogóle tą wędkę wrzucę zamiast tej, a tu spróbuję kołowrotek wymienić. Nie, no jest rybka pierwsza, zobaczcie. O, i taka płoteczka, super. Jest fajnie. <laughs> Haha. Może się uda coś połowić. No właśnie, muszę kombinować, muszę próbować, bo trochę się kręcę na tym pontonie, bo musiał gdzieś bliżej brzegu przycumować, żeby ten ponton nie latał, ale za chwileczkę linki jeszcze naciągnę, kotwicę, naprężę ten ponton, bo wiatr wieje i może będzie troszeczkę inaczej. Zakładam trzy pineczki jak wcześniej, no może założę cztery, bo to takie malutkie.
Zarzucam wędkę. No z tym kołowrotkiem no mam problem, ale zaraz się tylko ogarnę i go wymienię. Troszeczkę jeszcze nie wypłukało za mocno, muszę uważać, bo nie wiem jak to mocno ściskać, słuchajcie, nie mam zielonego pojęcia, ale dojdę do wprawy. Przypon metrowy. Lecimy dalej, nie za mocno, żeby koszyka nie zerwać. Cyk. Wędka w wodzie, muszę jakoś się tu ogarnąć na tym pontonie, żeby mieć miejsce na dwie wędki, ale to zaraz to zrobimy. Tutaj sobie ogarniemy i zaraz wiaderko z zanętu narobiłem. Zanęty dosłownie jakbym miał, słuchajcie, ten na bolonkę nęcić. No troszeczkę dużo, ale to nic, dobra. Zostanie, może jak się uda, to zamrożę sobie, bo teraz wiem, że jak będę federka jeździł na federka, to tej zanęty będzie dużo, dużo mniej i dlatego właśnie tak chcę troszeczkę spróbować federów, bo jednak tej zanęty idzie o wiele, o wiele mniej. No nic, dobra. Teraz próbuję naciągnąć jeszcze ponton. Jest branie. Jest jakaś rybka. Jest znowu, słuchajcie, fajna rybka. No nie mam tego podbieraka, ale przypon 0,16. Zobaczcie, jaka płoć. No mega. Kurczę, no ha, czemu ja od razu nie zacząłem. O, i nie pokażę wam, bo uciekła. Mam nadzieję, że widzieliście. Jest rybka. Było branie fajne. Coś tam siedzi. Na obydwu wędkach tak obserwuję, obserwuję, patrzę, są brania, drgnięcia. Jest coś. Jest jakaś płoteczka. Troszeczkę w tym pontonie mało miejsca. Ale się ogarnie, zobaczcie. Oto czwarta rybka, aż normalnie wezmę sobie licznik, odpalę.
Będę zapisywał, bo wydaje mi się, że dzisiaj... Dobra. Że dzisiaj tych rybek będzie dzisiaj dosyć, dosyć. Mówię, ciężki temat, jak mówię, jakbym się gdzieś przykleił do brzegu, mocno się tymi kotwicami zakotwiczył, było mega, ale to jest taki dzisiaj pierwszy dzień, słuchajcie. Następnym razem coś takiego zrobię. Co do czego się mogę przyczepić? Jest branie, jest rybka. Do czego się mogę przyczepić, to do siebie o zanętę. Jednak za mocno ją skleiłem, czy skleiłem, domoczyłem za mocno, no niestety. Jest rybeczka, nieduże. I słuchajcie, no nieduża, fajna, ładna płotka, słuchajcie. Tu już mi się tam zaplątało. Chodź, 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 chodź. Muszę tu sobie radzić jakoś. Radzić tak jak na filmach. Oglądam co niektórych federowców. O, cyk. Tu blokujemy. No muszę do tej wprawy, słuchajcie, dojść. Tu się coś splątało. No i zobaczcie. Dwie wędki na brzegu, piąta rybka. O, i zobaczcie. Jakie fajne płoteczki, kurde. Mua! Przyjemne. No kurczę, jestem pod wrażeniem, że kurczę, ja coś tu dzisiaj połowię. Cyk. I w miejscówkę, którą sobie tam obrałem do klipsika, jest płoteczka. Płoteczki jedna w jedną. Jak widzicie, są. O. Nawet nie było, słuchajcie, wskazań. Taka malutka płoteczka. Jeszcze się wypięła. U, na tej coś ostro szarpie. Aż wędka zadrżała. Coś tam mamy. Jakaś drobnica. No płoteczki, same płoteczki. To dosyć, dosyć drobne. Teraz tutaj na tej spróbujemy założyć kukurydzę.
Ale najważniejsze, że nie ma tych uklej, nie ma tych krąpi. O. Tam jest głęboko dosyć, około 4-4,5 metra. To też ta zanęta nie może być za sypka, bo ona wtoni w tej rzece by się opłukała szybko. Jednak musi dotrzeć z koszykiem do tego dna i pomalutku, pomalutku się wypłukiwać. Ależ strzał piękny. Ależ walnęło ostro. Coś tam jest, nie wiem co, ale coś siedzi. No i nieduża płotka chyba. Kurczę, taka mała płotka, powiem wam naprawdę, taki strzał był, że już naprawdę myślałem, że to jest jakiś kleń czy coś w tym stylu, a tu się okazuje, że nie. Tu jest płotenia. Było branie na kukurydzę. Coś tam się, słuchajcie, uwiesiło. Coś jest. A płoteczka nieduża, słuchajcie. No i niestety, czy to robaczek, czy kukurydza, nieduże płoteczki się uwieszają. No i taka płotenia. Jest kolejna płoteczka. Już dziewiąta. Nieduża płoteczka. No zobaczcie, nieduża, nieduża. Tak nie czuć się, że się ciągnie. Się zastanawiam, co by było, jakby taki zawalił lechon albo klenik z 1,5 kilo, to od razu bym go czuł. A tu zobaczcie, o. Takie płotenie. A tutaj siedzi. Zobaczcie, taka malutka rybeczka. Nie widać, żeby za bardzo tam ciągała. Ale jest, słuchajcie, 11 do 0 dla płotek. Znaczy, że płotki żadnego innego gatunku ryby. O, teraz to było uderzenie, powiem wam. Już wędka się zgięła, ale chyba nic nie ma.
No jest płoteczka. Jest, a nie, zobaczcie, w końcu coś innego, niechcianego, krąp. No i to właśnie tam siedzi i drażni. No, branie dosłownie 20-30 sekund po zarzuceniu i to takie widać ewidentne, mocne branie. Zobaczymy, co tu mamy. O, i tutaj na tej wędce też już krąpie podeszły. Miałem kukurydzę, ale na kukurydzę za bardzo przez ten wiatr nie widzę tych brań. Dziubało, dziubało. No, szybko kukurydzę wydziubało i haczyk pusty. Jest rybka. Delikatnie, delikatnie. Co tu mamy? Jest płoteczka w końcu. Żeby nie było, wszystkie lubię rybki. No ale płoteczki to płoteczki, nie? Najfajniejsze rybki. Takie mniejsze do łowienia. O, zobaczcie. I takie. O, żeby gdzieś trochę się donęcać, fajnie mi to zanęta z koszyka, już mówiłem, spływa. Fajnie się wypłukuje. Pracuje, bo podeschła mi. No także spoko. Spoko rybka. 15 sztuka. Trochę nagranie pejzażu. Jest płoteczka. Fajnie branie było, naprawdę. Takie stanowcze wręcz.
Robaki. Jest płoteczka na białe robaczki. Założyłem dwa. Dziób, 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 dziób. Wyczekałem. I jest. O. Takie fajne w słoneczku płoteczki. Haczyk. Nie wiem, czy to zobaczycie. Czy będzie widać. Haczyk 12, przypon 14, 0,14, przepraszam. Dwa białe robaczki. Zanęta do koszyka i do wody. Znowu na białe. I jest coś mam. Nieduże, nieduże rybki. Ale są. Ale są. Jest nieduża płoteczka. W końcu wydziubało. Krąpik. O. Wyhaczona 21. rybka. I jest płoteczka. Tak, zobaczcie. Zobaczcie, jest jednak. Delikatnie, delikatnie. Uwiesił się. Nie było znaku. Jest oto gagatek. Taki. I centralnie słońce mam między szczytówkami. Tak zeszło zza drzew, że normalnie dobrze, że te okulary mam. Ale i to tak jeszcze się przebija.
Jest. Coś większego. Jak muruje, słuchajcie. Nie wiem, co to jest. O, słuchajcie. Leszcz. <laughs> Mam leszcza, ja podbieraka nie mam. No nie no. Nie żartujcie. Jest. Huhuhu. Nieduży, ale podeszły. Nęciłem, nęciłem. Słuchajcie, jest. Ale mega. Jestem zadowolony teraz z tego. Zobaczcie. Nieduży, ale jest w końcu. Chciałem leszka i przyszedł do mnie leszek. Kurczę, może coś tam jeszcze będzie. I jest. Wypuszczam go. No w końcu podeszły. Aż ciekaw jestem, czy jest ich więcej, czy nie ma. Piękna płoć, słuchajcie, kurczę. Może brania nie było widać. No ten dzień normalnie przechodzi sam siebie, ale delikatnie jeszcze. O nic, dobrze. Myślałem, że zerwała zestaw. Zobaczcie, jaka piękna płoć. Mega. Zaczyna się dziać. Jest, zobaczcie. Fajna płotka jeszcze. Przed zachodem słońca. O, i taka płoteczka. Zbytnio za bardzo już się nic nie dzieje. Znaczy dzieje się. No na pewno by się do wieczora jeszcze działo. Ale jest godzina po 20 już. Mam ponad 30. Tu jest 34 ryby. Podejrzewam, że tych ryb było więcej, bo czasami często gęsto zdarza mi się zapomnieć kliknąć na liczniku. Zwijam wędeczki, składam, odpinam koszyczki i jeszcze kawałek płynięcia za mną. Zbieram się, jestem mega, mega dzisiaj zadowolony. Federek chyba już zostanie na jakiś dłuższy czas ze mną. Będę próbował tutaj bynajmniej te miejsca. Tu mam kilka takich fajnych prostek, zakrętów. Mówię do Was, ale jeszcze mam dwie wędki w wodzie, jeszcze obserwuję je.
Zestawy na brzegu będę gdzieś bardziej na stabilnym gruncie, bo tu na pontonie, jak widzieliście, ja tu się męczyłem. Dużo Wam nie pokazałem, przepraszam Was za to, ale kamery nie mam gdzie indziej ustawić. Ponton jest malutki. Tą kamerkę oczywiście zapomniałem powerbanka, nic, ją mam, ale bym nic za bardzo nie nagrał. Zestawy nie plątały mi się, mega, mega zadowolony jestem jak na pierwsze moje zestawy na federa, na koszyk, feder klasyczny, przypony długie, 0,14 przypon, haczyki dwunastki, około metra, jeden przypon, drugi około 80 cm. Pineczka, białe robaki, kukurydza nie spisała się za bardzo. Białe robaki i pineczka. Obie wędki mniej więcej taka sama ilość brań, mniej więcej taka sama ilość ryb. Coś muszę pokombinować jeszcze, ale to mówię, jak gdzieś bardziej gdzieś się przycumuję do czegoś, że nie będzie mnie tak bujać, wiatr nie będzie znosił. Teraz jest fajnie, bo wiatru nie ma, jest mega, mega super, można by siedzieć teraz do późna, ale jadę, bo kawałek drogi przede mną, jutro rano do pracy, zwijam się. Dzień dzisiaj mega na plus. Oglądajcie, subskrybujcie się, pytajcie się, jak coś, komentarze piszcie. I nic, kciuki do góry, kliknijcie subskrypcję, żeby być na bieżąco i na pewno pomoże to w rozwoju mojego kanału. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, hejka.